Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne panny. Zobaczymy dzisiaj, jakie on albo ona, czyli osoba, o której myślisz, ma wobec Ciebie intencje. Zaczniemy od ogólnej energii, od tego, jakie nastawienie, jaką ogólną energię wobec Ciebie ma Twoja osoba. Karta Diabeł, Koło Fortuny, karta Cesarz i karta Słońce. Ok, więc tutaj mam takie poczucie, że ta osoba ma trochę takie wewnętrzne rozdarcie. Z jednej strony chciałaby być dla Ciebie właśnie tym cesarzem, chciałaby może albo założyć rodzinę, tutaj mamy dwójkę dzieci, albo po prostu razem iść przez życie, cieszyć się życiem, tak, doświadczać różnych fajnych rzeczy, ale tak jakby nie czuła się wystarczająco dobra, albo może ma jeszcze jakieś takie plany, które wiecie, jakby obiecała sobie, że zanim zwiąże się z kimś na poważnie, no to najpierw osiągnę jakiś tam szczebel swojej kariery, tak? Albo najpierw muszę jakby uzdrowić może jakieś swoje rany po poprzednim związku, może po jakimś rozwodzie, po rozstaniu, albo może jakieś traumy z dzieciństwa, może jakąś terapię ta osoba ostatnio zaczęła i no i powiedziała sobie, że dobra, to jest dla mnie teraz priorytetem, najpierw muszę się na tym skoncentrować, a dopiero jak będę się czuć lepiej sam ze sobą, sama ze sobą, no to mogę związać się z kimś na poważnie, tak, i zaangażować się w jakiś związek na poważnie. I ewentualnie też ta karta diabeł kojarzy mi się czasami, a tutaj teraz w tym przypadku z jakimiś uzależnieniami, więc no albo mamy właśnie takie uzdrawianie siebie po jakimś rozstaniu, po rozwodzie, po jakieś takie traumy rodzinne z dzieciństwa, traumy, albo właśnie takie no, uzdrawianie siebie z jakiegoś uzależnienia. I no właśnie takie poczucie, jakby ta osoba była tak rozdarta, tak, no bo z jednej strony chce z tobą być, ale wie, że to i tak by nie miało sensu, dopóki nie zrobi tego, co sobie zaplanowała. No albo właśnie bo mówiłam o tych traumach, no albo właśnie trzecia opcja, że jeszcze z jakiegoś powodu nie jest może tak finansowo, czy nie wiem, może takie poczucie własnej wartości, poczucie pewności siebie, że nie jest gotowa jakby na coś poważnego. No i tak jakby miała takie poczucie, że wie, że może cię stracić, tak, w tym czasie. Wie, że no przecież bardzo prawdopodobne, że nie będziesz tak długo czekać, że zwiążesz się z kimś innym w międzyczasie i zanim ta osoba się jakby ogarnie ze swoim życiem.
Więc no właśnie takie rozdarcie, także z jednej strony chciałaby czegoś więcej, chciałaby już być w tym momencie, kiedy wie, że może się zaangażować w coś bliżej, w coś takiego bardziej poważnego z tobą, ale też wie, że jeszcze nie jest, tak? I no mam takie poczucie, jakby to wynikało też, no wiecie, karierę, no to można robić też będąc z kimś, tak? W sensie traumy teoretycznie też można przerabiać, to nie w tym sens, tylko tak jakby ta osoba patrzyła z takiego miejsca, miała takie wrażenie, albo takie poczucie, albo przekonanie, że nawet jeżeli byście się teraz zaczęli spotykać albo jakoś tam zbliżyli do siebie, to i tak by nie wyszło właśnie ze względu na to, co na tą osobę wpływa, co innego, tak, osobistego wpływa na tą osobę. Ok, więc zobaczmy dalej, jakie ma intencje wobec ciebie ta osoba. Karta Słońce po raz drugi, wow. Dziewiątka buław, dokładnie. I ósemka buław. Dokładnie, więc jeżeli o ciebie chodzi, tak jakby ta osoba widzi ciebie po prostu jako taki, no jako to słońce, tak? Taki promyczek szczęścia, kogoś bardzo, bardzo pozytywnego, kogoś, przy kim bardzo dobrze się czuje, może też taka inspiracja, motywacja do działania, nawet do tego pracowania nad sobą, może jakoś zainspirowaliście tą osobę do takiej, no wiecie, do rozwoju, czy do zadbania o siebie pod takim kątem właśnie emocjonalnym. I no właśnie, <laughs> i tak jakby jednocześnie wasze światło, mam teraz taki obraz przed oczami, że jakby kiedy ta osoba stoi przy was, to to wasze światło jest takie mocne, że jakby patrząc na was, ta osoba widzi swój cień i że ten cień jest o wiele, o wiele jakby bardziej wychodzi, jakby bardziej sobie ta osoba zdaje sprawę z tego, kim jeszcze nie jest, czego w sobie nie lubi, co ją jeszcze gdzieś ogranicza, co ją powstrzymuje, tak, nad czym jeszcze musi popracować. Więc wiecie, tak jakby na przykład ta osoba spotkała kogoś, kto nie jest takim kimś fascynującym jak wy dla tej osoby, tylko jakąś tam osobę, że to dobra, jakąś tam o czymś sobie pogadają, coś tam mają wspólnego, jakieś takie, wiecie, pitu-pitu, ale nic wielkiego, no to łatwiej byłoby tej osobie być z tym kimś takim bardziej <laughs> nie wiem, przydymionym, mam takie, jakby taki obraz przed oczami, tak? Ktoś, kto nie jest właśnie takim słońcem jak wy, no bo ten cień tej osoby, jakby nie byłoby takiej różnicy pomiędzy, powiedzmy, jakościami dwiema, tak? Że ta osoba nie czułaby się aż tak gorsza, jak czuje się przy tobie.
I oczywiście wy nie musicie tej osoby widzieć jako tą gorszą. Może wy widzicie, też wam się ta osoba podoba, jesteście nią bardzo zaciekawieni i chcielibyście czegoś więcej. No ale no, na pewne rzeczy jakby nie mamy wpływu, nie mamy wpływu na to, znaczy do pewnego stopnia mamy, tak, na to, jak ktoś się przy nas czuje. I oczywiście możemy być dla kogoś mili, niemili i tak dalej, ale są pewne rzeczy, też często ostatnio o tym mówię, taki temat często wychodzi, że każdy z nas jest tak jakby, jak mamy substancje chemiczne, tak? Każdy z nas jest jakąś inną substancją chemiczną, jak wymieszamy dwie jakieś różne <laughs> substancje chemiczne, to powstaje zawsze trzecia z jakąś inną jakością, tak? Coś zupełnie innego. Czyli no, przykład czasami podaję, jak mieszamy tlen z wodorem, gdzie jedno i drugie jest gazem teoretycznie, znaczy jest, <laughs> ale jak to zmieszamy, no to mamy H2O, wodę, coś, co jest cieczą, coś, co jest zupełnie czymś innym. I jakby wchodząc w reakcję z różnymi osobami, no różne rzeczy się w nas jakby pojawiają. No i wy wchodząc w reakcję z tą osobą, tak, jak ta osoba i wy się do siebie zbliżacie, no to w tej osobie zachodzi taka reakcja, że zaczyna widzieć w sobie ten cień. No i to jest no, z jednej strony o tyle fajne, że widzi to i pracuje nad tym, bo też widzę tutaj taką chęć, inspirację właśnie do tego, żeby pracować, no ale jednocześnie tego jest dużo, <laughs> tak? Tam, gdzie ta osoba widziała może, no każdy jakiś tam swój cień mniejszy widzi, czy większy, tak nagle przy tobie to jest tak jak, wiecie, stanie się przed takim reflektorem <laughs> i ten cień się ciągnie po prostu za nami na wiele metrów. A co innego jak się stanie przy jakiejś, nie wiem, małej świeczce, co ledwo cokolwiek oświetla, nie? I no właśnie, no fajnie, że ta osoba ma taką motywację i też no świadomość i motywację do tego, żeby coś ze sobą zrobić, no ale jeżeli z waszej perspektywy patrząc, no to na razie takiej gotowości tutaj nie widzę. Więcej takiego lęku i takiego ojej, ojej, co ja muszę jeszcze ze sobą zrobić, żeby w ogóle być godnym, wartym tutaj ciebie, nie? Okej, dalej paź kielichów. Karta diabeł po raz drugi, dokładnie. Dziesiątka mieczy. Dokładnie tak. Trójka kielichów. Kochankowie. I ósemka mieczy. No, więc no jeżeli mówimy o intencjach, no to wiecie, też można na te intencje patrzeć na różnych poziomach. No bo ktoś może inspirować się tobą i mieć taką jakby długoterminową intencję, że okej, będę teraz nad sobą pracować, bo teraz to widzę dzięki tej osobie.
i zobaczę, co będzie kiedyś, może za te, nie wiem, parę lat się spotkamy i obydwoje będziemy wolni, dalej nam się będzie tak fajnie dogadywać, no to wtedy zobaczymy. Tak, więc to jest jakby, no można wtedy powiedzieć o tej intencji, tak, że ta osoba jest tobą zainteresowana, tylko no właśnie pytanie, w jakim odstępie czasu, tak, i czy wy w ogóle macie ochotę tak długo czekać tutaj i wierzyć na to, że, jakby wierzyć w to, że to czekanie się opłaci, bo no może się okazać, że w międzyczasie ta osoba się podda, zmieni zdanie albo pozna kogoś innego i stwierdzi, że dobra, że do was to jakby za długa droga, że za dużo pracy to od nich wymaga i nie mają ochoty nad sobą aż tak długo, aż tak bardzo pracować i się mogą wycofać, nie? Dlatego no, to jest jedna taka intencja, no a z drugiej strony, jeżeli bym miała mówić tak teraz, w tym czasie, na po prostu dzisiaj, jutro i pojutrze, może na najbliższe parę dni, to nie widzę, żeby ta osoba miała jakąkolwiek właśnie taką intencję, zamiar, żeby wychodzić z jakąś inicjatywą, tak? Żeby zaprosić Was gdzieś na randkę, żeby podjąć jakieś konkretne kroki. Na przyszłość bardziej właśnie takie skupienie jakby na sobie, żeby ewentualnie być lepszą wersją siebie dla ciebie, ale no to może potrwać. Więc na pewno ta osoba jest zainspirowana tobą, może kiedyś w przyszłości, na pewno ta osoba tego nie wyklucza i gdzieś tam w takich marzeniach to tam z tyłu głowy ma, ale tak jak mówię, no na przestrzeni lat bardzo dużo się może zmienić i nie opierałabym się osobiście na tym. Zwłaszcza, że mamy tego diabła tutaj dwa razy, no słońce też, <laughs> no ale no, tak jak mówiłam na samym początku, to rozdarcie takie wewnętrzne, no ale diabeł, ta dziewiątka buław, ta ósemka buław, gdzie też no w innych taliach często te buławy są jakby, wiecie, poukładane jedna pod drugą, tak, że one wszystkie lecą w jednym kierunku, no ale tutaj to jest takie jakieś tornado, każda w ogóle w inną stronę i nie wiadomo za co się tutaj złapać, od czego zacząć. Więc bardziej mam takie poczucie, że ta osoba tak się czuje w tym, co widzi w sobie przy tobie, no inaczej tego nie nazwę. No i ta ósemka mieczy, tutaj dziesiątka mieczy, więc tak jakby to było naprawdę, tak jakbyście byli takim reflektorem dosłownie. Jak ta osoba przy was staje, no to nagle sobie zdaje sprawę z tego, jak wielki ten cień za nią jest. No dobra, zobaczmy parę kart po waszej stronie względem tej osoby. Paź kielichów. Ta osoba też ma pazia kielichów, więc ja mam wrażenie, że wy gdzieś tak trochę fantazjujecie o sobie nawzajem, tak jak wy o tej osobie, ta osoba o was też. Trochę takie, a jakby to było, gdybyśmy się zeszli, jakby nasza randka wyglądała, jakbyśmy spędzali czas, co byśmy, jakby tam nasza przyszłość wyglądała. Więc takie trochę, wiecie, z głową w chmurach tutaj jest tutaj taki element zdecydowanie. Dwójka kielichów po waszej stronie.
Dwójka mieczy, no właśnie, nic dziwnego, bo może też ta osoba takie sprzeczne sygnały Wam wysyła, albo może nawet nie wysyła sprzecznych sygnałów, ale Wy czujecie właśnie to, jakby te pozytywne myśli, pozytywne nastawienie tej osoby wobec Was i może to jakby czujecie, a z drugiej strony patrzycie na tą osobę i ona nic nie robi, tak? Nie wiem, patrzycie na telefon, nie ma żadnej wiadomości w ogóle od dawna od tej osoby. I tu też możecie mieć takie, kurczę, no wydawało mi się, że przecież było fajnie, tak? Jak rozmawialiśmy, to super nam się rozmawiało, gdzieś tam się spotkaliśmy, było fajnie i nagle taka cisza i nie wiem, o co chodzi. No. Król monet i też może Wam się wydawać, że to jest takie, jakby z jednej strony czujecie te pozytywne takie emocje odnośnie tej osoby, myśląc o tej osobie, a z drugiej strony widzicie, że jakby nie ma tutaj żadnego ruchu, nie ma tutaj żadnej akcji i tak jakbyście sami chcieli stopować te myśli. Tak jakbyście mieli takie nastawienie, że kurcz, wiecie, rozmarzycie się trochę, a później nie, nie, dobra, nie ma tutaj o czym myśleć. Przecież nie będę myśleć o tej osobie, bo przecież tak się nie odzywa, więc w ogóle strata mojego czasu. Król monet i mamy rycerz buław. Okej. Może nawet macie świadomość, że ta osoba teraz nad sobą pracuje, albo się zastanawiacie, tak? Czy to jest na takiej zasadzie, że skupia się teraz na pracy, czy bardziej lata gdzieś tam po randkach z jakimiś innymi osobami. Może w takim kontekście. Ale to też trochę widzę jako wasza energia, że wy też tak może się trochę, może trochę jesteście tacy rozdarci pomiędzy skupieniem się na swojej karierze i nad, nie wiem, ustabilizowaniem jakoś swojego życia, i może zastanawiacie się, na ile już jestem gotowy, gotowa, żeby związać się z kimś na poważnie, a na ile jeszcze, może to jeszcze nie czas, tak, może jeszcze sobie porandkuję i może jeszcze zobaczę, <laughs> co tam jest na rynku. Ok, zobaczmy z kart emocji, parę kart po stronie tej osoby względem Ciebie. Karta radość, zdecydowanie, dwa razy słońce, jeszcze karta radość do tego, lekceważenie, no dokładnie. Tu już o tym mówiliśmy. I karta wściekłość, <laughs> no właśnie, także z jednej osoby ta osoba jest, z jednej strony ta osoba jest wściekła, że nie jest jeszcze w tym miejscu, w którym czułaby się gotowa, żeby z Tobą być.
A z drugiej strony to też trochę taka determinacja właśnie do tego, żeby pracować nad sobą. To tak trochę tą kartę widzę, że bardzo właśnie tą osobę zainspirowaliście i też może ją przeraziło właśnie, tak wiecie, stojąc jakby przy was, przy tym <laughs> reflektorze, przeraziło ją to, ile ma w sobie takich rzeczy jakichś niepoukładanych, albo może, nie wiem, miała jakieś uzależnienia, ale tak myślała, że a, dobra, to nic takiego. A patrząc na was sobie zdała sprawę, że kurczę, naprawdę jest źle i to nie ma co udawać, że już nie jest, tak? Jakby przejrzała ta osoba na oczy i jakby nie jest w stanie ukrywać czegoś, na co przymykała oko do tej pory. No i to ją też tak zmotywowało do tego, żeby się wziąć za siebie. Karta miłość, no nic dziwnego. I tęsknota. No miłość to wiecie, wiadomo, zależy od tego, na jakim jesteście etapie, ale na pewno takie bardzo, bardzo ciepłe uczucia i myślę, że też ta osoba widzi taki potencjał, tak? Że jakby to fajnie było, gdybyście byli razem, ale jednocześnie też czuje właśnie ten dystans między wami, tą taką różnicę w energiach. To, że wy jesteście tym bardzo jasnym światłem, a ta osoba się czuje jak, wiecie, sam cień prawie, że przy was. No póki co. No dobra, zobaczmy po waszej stronie parę kart emocji względem tej osoby. Karta nuda. No nuda, bo tutaj pewnie nic nie dzieje. Pewnie się ta osoba w ogóle nie odzywa, albo też to takie czekanie na patrzenie się na telefon i czekanie, aż się odezwie ten ktoś. Napięcie. Rozczarowanie. Obawa. No, myślę, że się nastawiliście tutaj na coś więcej. Właśnie, zwłaszcza, wiecie, jak ktoś jest takim słońcem jak wy, ktoś ma w sobie tyle miłości, tyle radości. Wyobraźcie sobie właśnie taki reflektor, nie? Jak taki reflektor <laughs> na kogoś poświeci swoim światłem, no to odbija też to swoje światło, jakby to swoje światło odbija się od tej osoby, tak? Od tej drugiej osoby. I mam poczucie, że wy macie właśnie tendencję do tego, żeby widzieć to, co dobre w innych ludziach, a nie zwracacie uwagi na to, że ci ludzie mają też cień, który jest nieprzepracowany i który ich ściąga w dół i który jakby sprawia, no właśnie, że oni sami się czują jak ten cień przy was i czują, że jakby nie pasują i może czują się dobrze jakby przy was i tacy wiecie, zmotywowani, zainspirowani i czują to ciepło, ale jak ktoś właśnie ma tak dużo ciężkich rzeczy, właśnie jakichś traum, ciężkich emocji, jakichś nieprzepracowanych tematów w sobie, których w ogóle jeszcze nie dotknął nawet do tej pory, z którymi nawet nie umie sobie radzić w żaden sposób, bo nigdy wcześniej tego nie robił, to to jakby odpycha tą osobę od ciebie, tak? To nie jest tak, że ty odpychasz tą osobę, tylko to, co ta osoba ma w sobie, jakby ściąga ją, odciąga ją od ciebie. No. Więc wy możecie mieć takie poczucie, że kurczę, że ciągle spotykam kogoś, kto jest zainteresowany mną, a później nie jest i ciągle zawsze jest tak samo. No i z jednej strony oczywiście też bym popatrzyła u Was, dlaczego akurat takie osoby sobie wybieracie, bo na pewno też tam jest jakiś schemat, dlaczego wybieracie sobie na partnera, partnerkę kogoś, kto jest niedostępny. To z jednej strony, a z drugiej też taka praca nad poczuciem własnej wartości w takim kontekście, że takie osoby jak wy mają w takich sytuacjach mają tendencję do tego, żeby właśnie zobaczyć to ciepło w tej drugiej stronie, te pozytywne rzeczy, to dobro w tej drugiej osobie i się tego zawiesić, tak? Właśnie, że z chęci, z potrzeby bycia z kimś, jak na kogoś już zwrócę uwagę, ktoś da mi swoją uwagę, no to się zawieszam i trzymacie się długo w takim poczuciu lojalności osoby, która kompletnie nie jest gotowa, żeby z wami być w tym momencie. Okej, zobaczmy jakąś kartę porady dla Was. Co Wy możecie zrobić po swojej stronie. Mamy kartę powiedz, co myślisz. Okej, no właśnie, bo też często osoby właśnie w takiej energii jak Wy mają tendencję do przymykania oka na wiele spraw, ignorowania czerwonych flag i właśnie takiej nadmiernej lojalności. Więc bądźcie też szczerzy ze sobą, jak wy się czujecie w takich sytuacjach, tam gdzie ktoś się nie odzywa, a wy i tak macie właśnie takie poczucie, że kurczę, no było fajnie, to ja jeszcze poczekam, tak? Czekajcie, jeszcze jedną kartę wezmę. I karta odrodzenie i regeneracja. No właśnie. Więc tutaj na waszym miejscu bym tak po prostu szczerze ze sobą samą porozmawiała. Jak ja tak naprawdę się czuję, tak? I co mnie trzyma przy tej osobie? Czy to jest jakieś, wiecie, jedno, kilka spotkań, gdzie tak naprawdę nic sobie nie obiecywaliśmy, a przez większość jakby czasu ta znajomość to jest, wiecie, cisza, milczenie ze strony tej osoby i tak naprawdę jakieś okruszki albo kompletnie nic. I czy to jest coś, Jakby czy to jest rodzaj relacji, w której chcecie być? Czy nie lepiej byłoby po prostu zamknąć to dla samego siebie, nie czekać na... Bo często też osoby w takiej energii jak wy tutaj mają tendencję do takiego, że oczekujecie czy czekacie na jakieś ostatnie słowo ze strony tej osoby, żeby ta osoba im powiedziała, że to jest koniec. Ale z doświadczenia wiem, że te osoby nie mówią, że to jest koniec, po prostu znikają i tyle. Albo się odzywają raz na jakiś czas. Więc ten koniec to wy sami musicie tutaj postawić, tak? Tą kropkę nad i. Wy musicie zdecydować, czy to jest koniec, czy jeszcze nie jest koniec. I dopiero to was uwolni z takiego czekania i z takiej sytuacji. No chyba że macie ochotę czekać, tak? No ale tak jak mówię, no nie wiadomo, ile to czasu zajmie tej osobie. No, okej, dobra. To by było tyle na dzisiaj w takim razie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem indywidualnym, to w opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której znajdziecie więcej informacji na ten temat. A na dzisiaj Wam dziękuję, życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia.